Sponsorem programu był producent chipsów, chrupek i prażynek marki Przysnacki.
Sponsorem programu był producent leku Teraflu w kapsułkach na objawy przeziębienia i grypy.
O, widzę, że podoba Ci się nowa kolekcja Pepco.
Mm, wygląda super. Wygodne dżeginsy za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć są idealnie dopasowane. Zobacz, świetnie się prezentują.
I możesz wybrać ulubiony kolor.
I stworzyć zestaw z przewiewną koszulą z wiskozy, też za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
A do domu wiosna zajrzy przez zasłony z delikatnym wzorem. Za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Stylowe hity już w sklepach. Pepco. Więcej za mniej codziennie.
Pedicetamol to lek na gorączkę i ból już od pierwszych dni życia. Zawiera najwyższe stężenie paracetamolu, dzięki czemu podajesz dziecku niewielką ilość płynu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Gdy pojawia się taki kaszel, od razu sięgam po Flegaminę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Weź Flegaminę, zwalczaj kaszel, działaj na przyczynę.
Rządki grochu muszą być blisko siebie, żeby zabrały słońce chwastom. Mój brat lubi chować się w zielonym grochu, ale tata zbiera groch dopiero jak jest żółty i dojrzały. Mój tata dba o to, co ważne. Groch, który trafia do zupy grochowej winiary.
Już w poniedziałek w Fakcie. Emerycie, sprawdź, jaką podwyżkę dostaniesz w tym roku, a także najnowszy poradnik Faktu i ZUS Emerytury dwa tysiące dwadzieścia. Waloryzacja trzynastki, ważne terminy. Kup Fakt.
Fakt. O tym się mówi.
W kuchni muszę się trochę nagimnastykować, a kiedy bolą mnie stawy, sięgam po Mel.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Mel. Dla wyczynowców dnia codziennego.
Skreślam cyferek kilka, dwójkę płacę, mija chwilka i wygrywam szybkie sześćset, no bo jak się gra, się ma.
Szybkie sześćset. Co cztery minuty masz szansę na wygraną. sześćset złotych tygodniowo przez cały rok. Graj w punktach Lotto.
No i jak? Są takie lekkie i swobodne. Pasują do ciebie. Wcale nie czuję się jak motyl. Mam zaparcie.
Nie martw się. Weź Xennę Extra Comfort, która jak motyle pobudza jelita do działania, a dzięki najwyższej dawce naturalnej substancji dyskretnie usuwa zaparcie. Xenna Extra Comfort. Działa jak natura chciała.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wolisz herbatkę? Zaparz Xennę i odzyskaj lekkość siebie.
Internet U P C zabiera cię w tyle niezwykłych miejsc.
Sorki.
Teraz ty zabierz internet gdzie chcesz. Oferta bez limitów od U P C. W domu internet światłowodowy, a poza domem usługi komórkowe. U P C. Ulubieniec rodziny.
Życie tam na dole naprawdę nie jest łatwe. Codzienne przeszkody i ten brud. Nasi mali wielcy przyjaciele potrzebują dużo energii, a my powinniśmy ich rozpieszczać nie tylko przytulaniem. Podarujmy więc im karmę, która nie utrudni im trawienia. Sucha karma Brit Care Mini jest bezzbożowa, za to pełna świeżej jagnięciny lub łososia. Jest smaczna oraz wzmacnia ich zdrowie i odporność na długi czas. Brit.
Przeziębienie? Grypa? Weź coś najsilniejszego. Coldrex Max Grip. Silniejszy od przeziębienia i grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Na wiele objawów przeziębienia i grypy u dzieci. Nowość Coldrex Junior C.
Opowieść Lenor. Lenor, tak świeży, że nikt nie zdoła wyciągnąć mnie z łóżka. Nasza najlepsza technologia świeżości sprawia, że Twoja pościel jest jak świeżo wyprana każdej nocy przez cały tydzień. Czuję się świetnie, gdy otula mnie Lenor. Odkryj Lenor Parfumé, kolekcję płynów do płukania tkanin inspirowaną eleganckimi francuskimi perfumami i poczuj zapach luksusu.
Ciasteczkowcy, kremowcy, okruszkowcy, porządkowcy, chlupacze, zanurzacze, obrotowcy, zlizywacze i dokazywacze raz za razem mają fazę ludzie Oreo.
Świeżoznawcy Biedronki przykładają wagę do jakości. Świeżych pomysłów mają na pęczki i wiedzę w każdym gatunku. Na ich dojrzałych decyzjach możesz polegać. Świeżoznawcy polecają szeroki wybór słodkich i soczystych winogron. Wybierz swoje ulubione. Od czwartku w Twojej Biedronce. Winogrona ciemne. Tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Więcej świeżości w codzienności. Biedronka.
Gorączkę należy zwalczać szybko, dlatego stosuję Pyralginę Gorączkę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pyralgina Gorączka działa szybciej niż tabletki.
Poznaj nowe opakowanie kaszek Nestle, z których bierzemy każdą łyżeczkę, tak małą, a tak ważną dla prawidłowego rozwoju. Kaszki Nestle zawierają żelazo dla rozwoju funkcji poznawczych, a także witaminę C, wspomagającą jego wchłanianie. Wszystko, aby dziecko aktywnie poznawało świat i uczyło się go z każdą łyżeczką. Kaszki Nestle wzbogacone w żelazo. Żelazne wsparcie Twojego dziecka. Dowiedz się więcej na Nestle Baby and Me.
Czekanie cię nie urządza? Nie czekaj. Kup teraz w IKEA wszystko to, na co tylko masz ochotę w dziesięciu ratach zero procent. Niech żyje tu i teraz. IKEA. Niech żyje dom.
Obudź odporność Twojego dziecka. Podawaj mu Estabiom Junior. Jedyne takie połączenie probiotyku z laktoferyną i dzienną dawką witaminy D. Estabiom Junior. Wypróbuj.